Drodzy Państwo, pięknie witamy na naszym takim spotkanku, na którym chcielibyśmy poinformować Państwa o zakończeniu realizacji projektu z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, czyli dosprzętowienia Miejskiego Ośrodka Kultury, a konkretnie Centrum Kultury w takiej sytuacji, w takie rzeczy, które do tej pory gdzieś nam po drodze lekko kulały. No ale dzięki napisaniu tego projektu, i tutaj kłaniam się Dorocie bardzo, dzięki realizacji tego projektu i tutaj Jackowi się kłaniam, możemy kilka nowych fajnych rzeczy tutaj posiadać. Łącznie to blisko 200 tysięcy złotych, więc to są naprawdę fajne pieniądze, które mogły być zrealizowane po to, żeby trochę więcej było do nas, do realizacji, do pracy, ale żeby przy okazji mieszkańcy mieli fajniejsze szanse na działania tak na scenach, jak też w pomieszczeniach, które służą nam przy działaniach sekcyjnych. Ale Pani Dorotko, szczegóły to już Pani.
Pozyskaliśmy, drodzy Państwo, dofinansowanie z programu Infrastruktura Domów Kultury 2025. Celem tego projektu była optymalizacja działań Miejskiego Ośrodka Kultury w Głogowie w zakresie edukacji kulturalnej i animacji kultury. Dzięki sprzętom, które pozyskaliśmy, jest to dosprzętowienie w zakresie multimediów, w zakresie oświetlenia scenicznego i nagłośnienia i sprzęt komputerowy. Więc bardzo się cieszymy. Mam nadzieję, że Jacek tutaj zaraz też pomoże nam opowiedzieć, które sprzęty w jakim zakresie nam ułatwią pracę i będzie to rzeczywiście optymalizacja. Ale bardzo się cieszymy z tego powodu, że otrzymaliśmy pieniądze z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w kwocie 150 tysięcy. Całość projektu to około 187 690 tysięcy złotych. Nasz wkład własny to 37 690 złotych. Nie ukrywam, że każdy sprzęt z osobna ma wartość czasem realizacji wydarzeń artystycznych na scenie, więc naprawdę bez tego dofinansowania nie bylibyśmy w stanie sami doposażyć naszego ośrodka kultury. Natomiast w ramach <clears throat> projektu już dokładniej wyposażyliśmy salę widowiskową w coś, czego nam bardzo brakowało, czyli projektor krótkoogniskowy, który z konwerterami i okablowaniem do sprzętowienia stanowiska komputerowego oświetleniowca. Dzięki temu nie boimy się już tego, że kiedy padnie nam, tak jak było <laughs> parę chwil wcześniej, projektor główny, że będziemy musieli zawiesić projekcje filmowe, ale będziemy też mieć możliwości na wizualizację i doświetlenie bez oślepiania na przykład artystów na scenie. To naprawdę bardzo duży dla nas krok do przodu w realizacji wydarzeń scenicznych. Dosprzętowiliśmy również poszczególne Sale, w których odbywają się zajęcia edukacyjne, między innymi właśnie tą galerię edukacji twórczej, na której spotykamy się podczas wernisaży, wystaw. Dziś bezosobowo, że tak powiem nawet, będziemy mogli nagłaśniać te imprezy i korzystać ze sprzętu, który ma funkcję Bluetooth. To już dzisiaj jest naprawdę powszechna rzecz i w pozostałych salach sprzęt również ma tę funkcję, abyśmy mogli łączyć się szybciej i wydajniej. Pozyskaliśmy również dwa monitory dość sporych rozmiarów do realizacji konferencji, ale też na potrzeby zajęć edukacyjnych, czyli podczas zajęć możemy pokazywać dzieciakom wystawy, obrazy, wywiady z artystami, z ważnymi ludźmi dla kultury polskiej, posiłkując się w prowadzonych przez nas zajęciach. Możemy również promować dzięki tym monitorom na statywach dość sporych rozmiarów, promować wydarzenia tutaj w holu, a wiemy, że bardzo wielu rodziców i osób postronnych odwiedza nasz ośrodek, nie korzystając może docelowo z oferty, ale czekając na swoje dzieci, młodzież. Oni mogą wtedy również wejść w zainteresowania, którymi się zajmujemy. Cóż tam jeszcze? Nagłośnienie do studia talentów, tablety, iPady do studia talentów, do pracy z wokalistami, ale także na potrzeby zadań promocyjnych. Panie Jacku, czy o czymś zapomniałam?
Został jeszcze tylko jeden rzutniczek w sali klubowej, który ma to do siebie, że pozwala nam w końcu realizować na poziomie wydarzenia na mniejszych scenach, wydarzenia dla mniejszego grona osób, ale jakże ważne, bo to one zazwyczaj są najbardziej, powiedziałbym, wytuptane przez ludzi, którzy zachęcają nas do zorganizowania konkretnego działania.
Wraz z ekranem, którego brakowało.
Wraz z ekranem i to pozwala nam po prostu na konkretną i rzetelną pracę w tym miejscu, a wcześniej musieliśmy, przyznam szczerze, korzystać z rozwiązań, <laughs> które wypracowaliśmy sami. Teraz już możemy pracować według branżowych standardów.
Cieszymy się bardzo, bo większość tego sprzętu, na którym będziemy teraz pracować, pozwoli nam pracować niejednokrotnie na warunkach takich, jakie ludzie czasami posiadają w domach. Może oczywiście nie mówię o projektorach krótkoogniskowych, ale tablety czy dostęp do Wi-Fi i do Bluetootha, czyli szybkość tych wszystkich realizacji, na pewno tutaj jest bardzo wielkim atutem w pracy edukacyjnej, animacyjnej w kulturze.